Scena pierwsza. W restauracji u kucharza odbywa się spotkanie właścicieli z nowym szefem kuchni. Właściciel. Witamy pana, szefie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że pan zdecydował się dołączyć do naszego zespołu. Szef kuchni. Również zadowolony jestem, że tu jestem. Jestem przekonany, że razem stworzymy wspaniałe dania. Właściciel. Mamy nadzieję, że tak będzie. Mamy dla pana kilka wytycznych. Szef kuchni, słucham. Właściciel. Chcemy, żeby pan serwował klasyczne polskie dania, ale w nowoczesnym wydaniu. Szef kuchni. To brzmi ekscytująco. Właściciel. Mamy też nadzieję, że pan będzie potrafił zarządzać kuchnią w sposób wydajny i sprawny. Szef kuchni. Jestem doświadczonym szefem kuchni, więc nie mam z tym problemu. Właściciel. To wspaniale. Mamy nadzieję, że pan będzie u nas długo i owocnie pracował. Szef kuchni, ja też. Scena druga, szef kuchni rozpoczyna pracę. Szef kuchni, witam wszystkich. Jestem waszym nowym szefem kuchni. Mam na imię Jan. Kucharze, witamy, panie Janie. Jan, dziękuję. Chcę, żebyśmy serwowali klasyczne polskie dania w nowoczesnym wydaniu. Dlatego od dzisiaj wprowadzam kilka zmian. Kucharze, jakich zmian? Jan, po pierwsze, od teraz będziemy używać tylko świeżych, sezonowych produktów. Kucharze, to jest świetne. Jan, po drugie, będę od was wymagał kreatywności. Nie chcę, żebyście tylko odgrzewali stare kotlety. Chcę, żebyście eksperymentowali i wymyślali nowe smaki. Kucharze, to będzie wyzwanie? Jan, ale też będzie zabawnie. Scena trzecia. Jan zaczyna wprowadzać swoje zmiany. Kucharze są zmotywowani i podekscytowani. Jednak szybko okazuje się, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Jan do kucharza. Dlaczego ta zupa jest taka gęsta? Kucharz. Nie wiem, może dlatego, że dodałem za dużo mąki. Jan do innego kucharza. Dlaczego ta ryba jest taka surowa? Kucharz. Nie wiem, może dlatego, że źle ją przygotowałem. Jan. Do jeszcze innego kucharza. Dlaczego te ziemniaki są takie niedogotowane? Kucharz. Nie wiem, może dlatego, że nie miałem czasu ich ugotować. Jan. Do siebie, co ja zrobiłem? Ten lokal to jakiś koszmar. Scena czwarta. Właściciele restauracji są zaniepokojeni chaosem w kuchni. Właściciel. Co to się dzieje? Właścicielka. Nie rozumiem, dlaczego te dania są takie niedobre. Ktoś sobie jaja robi. Właściciel. Może powinniśmy zmienić szefa kuchni? Podchodzi kelner i mówi do nich: szef kuchni nie wytrzymał i ugotował sobie jajka na twardo.